No i siema siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w kolejnym odcinku z cotygodniowych nowości. Dzisiaj zobaczycie kilka właśnie informacji ze studia S C S o E T S-ie i o A T S-ie. Głównie informacje będą dotyczyły aktualizacji jeden czterdzieści pięć, ale do tego zaraz przejdziemy. Przypominam jeszcze o zostawieniu łapeczki w górę oraz o zostawieniu subika na kanale. Zapraszam was również na naszego Discorda i na TikToka, a teraz już lecimy. No i tak jak powiedziałem na wstępie odcinka, wyszła aktualizacja jeden czterdzieści pięć do obu gier. No i najpierw zajmiemy się tą wersją na E T S-a, co tutaj się zmieniło. Pierwsza rzecz to jest rework Hanowera, czyli po prostu dokładnie tutaj chodzi o to, że Hanower został całkowicie usunięty i został na nowo stworzony. Generalnie jeśli chodzi o to miasto, tak szybko powiem, że tutaj są wydzielone strefy, w sensie to miasto się tak dosyć różni. Z tego co pamiętam, do centrum nie ma, nie ma wjazdu, ale jest taka e, różniąca się część przemysłowa od takiej, jak tutaj widzicie, takiej e, wstępu do centrum, wiecie, takiej po prostu mieszkalnej. Jeszcze stworzyli jedną z największych hal targowych na świecie w skali jeden do jednego, która będzie, będzie związany jakiś event z nią w tym roku, nie wiadomo jeszcze o co tutaj chodzi, no ale to też jest właśnie w Hanowerze. Kolejną rzeczą są własne cysterny, chwilowo jak widzicie jest to B W, chyba to jest, tak się nazywa, i taka zwykła solówka. I w sensie to jest konfiguracja, a zostały dodane dwa różne typy cystern. Pierwsza to jest zbiornik na paliwo, a drugie to są silosy. Silosy to jest na przykład do przewożenia, nie wiem, na przykład pszenicy i tak dalej, nie? Oczywiście tam tuning będzie do nich dostępny i tak dalej. Kolejną aktualizacją jest aktualizacja D L C Krone Trailers Pack, czy jakoś tak to się nazywało, czyli po prostu D L C, które dodaje Kronę i teraz w tej aktualizacji zmieniło się to, że zostały dodane dwie nowe albo trzy nowe naczepy. W sensie na pewno została dodana taka naczepa, na pewno została jakaś tam coś a la firanka została dodana i chyba i, i nie wiem, czy to zostało dodane w sensie ta naczepa, czy po prostu ten ładunek został taki dodany, jak tutaj widzicie. No ale w każdym razie no osoby, które mają te D L C, to za darmo właśnie będą miały dostępne te kilka nowych naczep, wraz oczywiście z tuningiem. Z tego co pamiętam, tam też różne pięć akcesorii do kabiny było dodanych, czy tam zaktualizowanych, więc to też jest spoko. Bo szczerze wam powiem, że teraz nie opłaca się kupować D L C Cabin Accessories, bo ono jest bardzo średnie. Moim zdaniem lepiej jest kupić na przykład D L C do tuningu na e, opony, czy to Michelin, czy to te drugie Goodyearki, e, czy nawet takie Krone, czy Schwarzmiller, nie, akurat, nie no, Schwarzmiller też ma jakieś rzeczy do środka. Po prostu jeśli chcecie mieć akcesoria do środka kabiny od S C S-u, to nie kupujcie Cabin Accessories, bo moim zdaniem szkoda kasy, kupcie sobie właśnie na przykład na opony, e, bo wszystkie te takie D L C dodatkowe na tuning innych rzeczy dodają dodatkowo rzeczy do środka. I one są dużo ładniejsze po prostu, bo były aktualizowane, nie? I oczywiście jeśli chodzi jeszcze o tą Kronę, to zostało gdzieś w Niemczech zrobiona taka fabryka, tutaj akurat mało widać.
Ale normalnie taka, taki duży budynek, gdzie są produkowane właśnie naczepy Krone. Tam można jechać z ładunkiem i stamtąd wziąć ładunek, ale nie wiem, tutaj nigdzie nie napisali z tego co widziałem, gdzie ta firma się znajduje. Jeśli ktoś stworzy nowego save'a w Austrii albo w Hanowerze, czyli w Niemczech, no to teraz będzie miał nowe filmy, te wprowadzające do gry, czyli tak jak kiedyś był pokazany garaż, jakieś tam inne rzeczy, tak teraz będą filmy prezentujące właśnie te nowe rzeczy. I to prawdopodobnie, w sensie nie pamiętam, czy oni to już na pewno powiedzieli, czy nie, no ale też na pewno jak będą jakieś kolejne aktualizacje, na przykład jakiś D L C, bo jest duża szansa, że za jakiś tam czas Going East będzie aktualizowany, no to wtedy też po prostu polskie miasta na przykład zostaną właśnie takie filmiki zaktualizowane. Kolejną rzeczą, którą została dodana w tej aktualizacji, to jest sprzęgła siodłowe, czyli coś takiego jak tutaj jest, to jest do zaczepienia naczepy. No i teraz to będzie po prostu licencjonowana część i chwilowo nie jest na każdą ciężarówkę, tylko na Renault, na Mercedesa New Actrosa, Mana T G X Euro sześć, Scania S, Scania R i Volvo te nowsze. Ja no chyba na te starsze z dwa tysiące dwunastego, już nie pamiętam, no ale w każdym razie e, każda z tych ciężarówek będzie miała dodane taką właśnie rzecz, w sensie już licencjonowaną. E, kolejną rzeczą jest opcjonalna obsługa modów dla konwoju. Tutaj chodzi o to, że jeśli host ma jakiegoś moda, e, i to wy nie musicie go mieć, czyli przypuśćmy, jeśli ja będę miał jakiegoś moda e, na przykład na jakieś malowanie albo na tuning i wy go mieć nie będziecie, to dalej będziecie mogli wejść na, e, po prostu na sesję, ale już tej części nie będziecie widzieli, nie? I, i tyle. Czyli coś takiego jak było kiedyś na Truckers M P z naczepami z D L C, nie? Kolejną rzeczą jest czujnik deszczu, tutaj po prostu wam się włącza, jak jest deszcz, wyłącza, jak go nie ma. Jest możliwość też ukrycia niedostępnych znaczników drogowych, czyli macie taką opcję po prostu, która pewnie defaultowo jest włączona, tutaj macie ją na po-, pokazaną, show blockers, czyli po prostu pokaż te bloko-, blockersy, no nie wiem jak to przetłumaczyć. Po prostu jeśli to odznaczycie, to nie będziecie mieli tych X-ów na drogach. Czy już nawet modyfikacje do tego nie są potrzebne. No i w sumie tyle, jeśli chodzi o ten update do E T S a. Jeśli chodzi o update do A T S a, to tutaj leciutkie zmiany są inne. Między innymi zostało zaktualizowane D L C Wyoming, to jest jedna z tych rzeczy. E, tutaj macie różne zdjęcia prezentujące, jak to mniej więcej tutaj wygląda. Kolejną rzeczą są cysterny, tylko że tutaj te cysterny zostały dodane w jakby więcej ilości, e, konfiguracji, bo tam były wcześniej w E T S-ie w dwóch konfiguracjach, czyli z-, zwykła i podwójna, a tutaj aż w sześciu, nie? I jest pojedyncza, podwójna i potrójna w różnych konfiguracjach. E, kolejną rzeczą jest rebranding postojów, no i generalnie takich stacji benzynowych i tak dalej, po prostu teraz będą, e, nowe loga tych, e, wszystkich stacji benzynowych i zwykłych, e, postojów, takich wiecie. Mody do konwoju to już były, czujnik deszczu też był, e, możliwość ukrycia to to samo, no i w sumie tyle, jeśli chodzi tutaj, e, o to, czyli po prostu jedyna rzecz, która tutaj się różni, to taka, że jest rebranding tych postojów oraz, e, D L C Wyoming zostało zaktualizowane. Trochę teraz poprzekręcałem tutaj kolejność, ale odnośnie D L C to właśnie zapowiedziane zostało data, e, Montany D L C i tutaj jak widzicie, czekajcie, by się nie przetłumaczyło, e, na czwartego sierpnia, czyli dosłownie za trzy cztery dni będzie już, e, No może trochę więcej, no około czterech pięciu dni e, będzie takie D L C. Jak widzicie, to jest jedno z większych D L C do A T S-a. Nie wiem, czy koniecznie, nie wiem, czy konkretnie największe, nie no, chyba Kalifornia jest trochę większa, ale jednym z, na razie z największych D L C po prostu do e, A T S-a. W sensie wiem, że Kalifornia jest w podstawce, no ale nieważne. W każdym razie na pewno, jak widzicie, tutaj jest trochę miast, dróg też jest, zależy jak na to patrzycie, bo na przykład tutaj w Colorado, jak widzicie, jest Y trochę mniejszy ten stan, ale tych dróg jest, mi się wydaje, więcej. No ale w każdym razie tutaj główna informacja jest taka, że czwartego sierpnia jest te D L C. Tutaj macie jeszcze trailer dostępny. Oj, to mi się mega podoba. Naprawdę, jeśli chodzi o A T S-a, ja zawsze A T S-a porównuję do Red Deada, bo przyroda i ogólnie te wszystkie rzeczy są bardzo podobne. No i naprawdę ładnie to wygląda. Tutaj trailera całego oglądać nie będę, ale o, tutaj na przykład widzicie ten, no jak to się nazywało, tam gdzie jest gaz produkowany albo yy, rafineria jakaś, nie? E, Ładnie to wygląda. Pewnie większość rzeczy, która tutaj jest pokazana, była już pokazywana na zdjęciach, także ten. Jeśli będziecie chcieli, to linka będziecie mieli w opisie do tego traileru, to sobie możecie obejrzeć. Lecimy teraz dalej też do Montany i tutaj post, który mówi o tym, że właśnie w tym D L C będą dostępne też oczywiście transport specjalny i tutaj cztery trasy są dokładnie dodane z różnych miast, tutaj możecie sobie zobaczyć. Tak będą wyglądały tutaj na zdjęciach, możecie zobaczyć, co to jest w ogóle. Nie wiem, to silos jakiś taki mały dosyć, nie wiem, nie wiem co to jest. Ale fajnie, fajnie to wygląda. Tutaj jest Cargo Bob z G T A, w sensie no, nie wiem jak to się tam nazywa w realu, ale Cargo Bob w G T A. Jeszcze są jakieś informacje o Parku Narodowym, ale tutaj już nie są one aż takie ważne, także, także je pominiemy. O, to na pewno bardzo fajnie wygląda, te takie wulkany małe. No i lecimy do ostatniego tutaj posta, który dla was przygotowałem. Jest to Texas, czyli D L C Texas i fabryki samochodowe. Texas to jest drugi stan, który jest chwilowo robiony jako D L C, po prostu do E T S. I na chwilę obecną nie znamy daty, kiedy te D L C wyjdzie. No ale tutaj mamy posta, w którym właśnie przybliżyli nam, pokazali nam po prostu, że w tym stanie będą różne fabryki samochodów. Z tego co przeczytałem, będą to dwie firmy w tym Teksasie. No i generalnie jedna firma będzie produkowała jeden samochód na minutę, a druga tysiąc trzysta chyba z tego co pamiętam, no coś koło tego, także dużo, także dużo dosyć. No i oczywiście te fabryki będą dodatkowo połączone z różnymi sieciami kolejowymi i tak dalej, także tutaj na pewno będzie ta infrastruktura tych em, ogromnych jakby, w sensie to nie będzie taki, wiecie, mały, e, mała firma, tylko to będzie naprawdę jakieś ogromne, jak widzicie tutaj, firmy ogromne jakieś, e, po prostu parkingi i tak dalej. Po prostu będzie to bardzo złożony, ogromny teren, na którym będzie bardzo dużo różnych budynków, różnych magazynów, tak jak widzicie. O, i to też jest spoko, tutaj muszę wam powiedzieć, że pamiętacie kiedyś, jak wyglądały firmy, one były jakby na jednym poziomie, a od D L C e, Iberia w E T S-ie, no i tutaj też widzę w tym Teksasie, że te firmy są na różnych poziomach, w sensie ona nie jest tak, że jest e, plane taki położony, taka, e, no kurde, taka równa podłoga i na tym piętrze jest wszystko, tylko tutaj zobaczcie, jest trochę zniżenie do takich dolnych e, ramp, tutaj jest trochę jakoś wyżej i to naprawdę mega fajnie wygląda. To w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku, dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. E, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę oraz o zostawieniu subika na kanale. Zapraszam was również na naszego Discorda i na TikToka. E, przypominam, że na naszym Discordzie na kanale Plan Tygodnia macie w każdy poniedziałek dostępny nowy plan tygodnia. E, po prostu w każdy poniedziałek możecie sobie wejść na ten kanał i będziecie mieli e, skład, jakby spis odcinków i live'ów na ten tydzień. No mam nadzieję, że rozumiecie. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka do końca, do następnego siema, no i cześć!